Wypadek jest.
To bardziej jak jakieś duchy brzmi, bo chyba bateria jest wyczerpana, co?
Ale mi burczy brzuch.
Musimy na śniadanko jakieś jechać. Nasze wczorajsze dzieło i nasze drugie wczorajsze dzieło. Ale będzie się wygodnie oglądało teraz.
Dzień dobry we Vlogmasie, dzień drugi. Ogarnęliśmy się dlatego, że ja dzisiaj rano muszę zrobić badania krwi, bo mam w poniedziałek wizytę i ostatnio przed wizytą zapomniałam zrobić badań krwi, więc tym razem muszę tego dopilnować. Także jedziemy do laboratorium, a potem jedziemy prosto na śniadanie. Dzisiaj jedziemy do Człuchowa, do takiej... No, jeśli chodzi o śniadania, to to jest moje ulubione miejsce w sumie tutaj w okolicach. Naprawdę mają dobre jedzenie, mają swoje pieczywo, taką focaccię jakby, pajdy takie, także jedziemy tam na śniadanko. A dlaczego Człuchów? Dlatego, że tam jest Sinsay, w którym jest dział Home. W naszym Sinsayu w galerii handlowej w Chojnicach nie ma tego działu Home i chciałabym zobaczyć, co dostanę stacjonarnie, a co musiałabym zamówić online, bo jest kilka rzeczy, które mi się podobają. Nie takie typowo stricte świąteczne, ale takie, które chciałabym mieć do domu, a przy okazji na święta tak upgrade'ować nasz dom, także pojedziemy, zobaczymy. Ogólnie podobają mi się ścierki w Home and You, ale to jest w galerii, więc może na jutro galerię zostawimy, co? To, czego nie uda nam się...
Zobaczymy, jak się wyrobimy czasowo.
Tak, zobaczymy, jak się czasowo wyrobimy, ale najwyżej zostawimy galerię na sobotę i sobie pojedziemy na spokojnie jutro do galerii, bo tam też chciałam zobaczyć taką jedną bluzę z myszką Miki, widziałam ją u Antosi, Owies i Len, ale nie wiem, czy warto kupować na miesiąc jedną bluzę, czy potem też ją można nosić, no ale ona jest typowo świąteczna. Bo jestem zwolennikiem kupowania rzeczy w na przykład kolorystyce świątecznej, czyli nie wiem, butelkową zieleń bluzę albo bordową bluzę, a nie z wzorami, napisami i tak dalej, chociaż na przykład bardzo podoba mi się taki t-shirt w H&M z Mariah Carey, tak się mówi? Mariah Carey?
Maria.
Maria? Mariah Carey? Myślałam, że Mariah Carey. <laughs> No nieważne.
Mariah.
Mariah.
Mariah!
Malaria Carey.
Alaja.
<laughs>
Z przodu jest All I Want for Christmas is You, a z tyłu jest jej zdjęcie i świetny taki vintage jest ten t-shirt, ale jest wyprzedany wszędzie. To znaczy jest stacjonarnie dostępny, no ale w Poznaniu, w Warszawie to galerię zostawiamy na jutro, a na razie jedziemy na badania i widzimy się później.
Hello. Gdzie idziemy? Co? Dawać w żyłę?
Nie. Idziemy na badania krwi. Musimy się dowiedzieć, czy moje żelazo się podniosło. Jestem bardzo ciekawa, dlatego że od półtora tygodnia jem codziennie lody pietruszkowe jakby z cytryną i tak dalej. I jestem ciekawa, czy to faktycznie zadziałało i czy podniosło trochę moje wyniki, także zobaczymy. Jestem podekscytowana.
O Jezus Maria. Polecę zaraz.
To ja go wezmę, czekaj.
Nie, nie, ja tylko chciałam go zostawić, a to jest śnieg po prostu, zaspa. Opa! Okej, stoi. Idziemy? Patrzcie w ogóle, jakie mamy czapki. No jakie?
Slinksowe.
Slinksowe. <laughs> A, Leo też ma. <laughs> Juhu!
Super.
Idziemy jeść, idziemy jeść.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay.
To dwa opakowania serwetek, co prawda ładnych, no ale no nic więcej. I kupiłam rolkę. Młody nam zasnął w samochodzie w drodze powrotnej z Człuchowa, więc stanęliśmy jeszcze chwilę pod Restlerem i idę kupić tam coś, jakiś deserek, coś słodkiego do kawy.
Merry Christmas, honey. Yeah.
Dobra, mamy to. Mam swojego ulubionego pączka z wiśnią, także będzie coś smacznego do kawy i jedziemy już teraz do domu trochę popracować. Kto to wstał? Kto to wstał z drzemki? <laughs> Leoś wstał z drzemki? Wyspałeś się? Nim usiądę do kawy i do pączka, to jeszcze zostawię chłopaków na chwilę, póki Filip nie idzie na kort. Muszę nagrać dwa sety stories na The Slings zapowiadające produkty i wtedy sobie zjemy pączusia, zrobimy, może zrobię jakąś herbatę, a my musimy kupić w ogóle składniki na zimową herbatę, bo ja wypstrykałam się z wszystkich przypraw takich świątecznych. Co przyszło? <laughs> Fotel z Black Friday.
Myślałem, że kolejny karton.
Tak, kolejny karton to tak, bo brakuje nam ich ostatnio. Zmarzył mi się ten fotel głównie w sumie do bujania się i takiego, wiecie, chillowania, odpoczywania z dzieckiem, bo mówię, karmić lubię w pozycji leżącej, ale z kolei z Leosiem wiele, wiele godzin spędziłam tak bujając się na łóżku przód, tył, przód, tył. Bardzo lubił tak zasypiać, tak najszybciej zasypiał. No i nie mogłam się zdecydować pomiędzy fotelem z Westwinga a fotelami z różnych innych stron, dlatego że ten z Westwinga kosztuje 2400, a inne 1900, no jakby przebitka jest ogromna. I ja nie mam kompletnie problemu z tym, że ten fotel na Westwingu kosztuje tyle, ile kosztuje. Dostałam kilka wiadomości na Instagramie, że ten biały fotel jednak trochę się brudzi. To nie jest nasze docelowe marzenie. To nie jest fotel, który chcemy mieć zawsze w swojej sypialni. To jest bardziej mój takie marzenie teraz, aktualnie, do wyprawki ciążowe. Nastawiamy się, że po prostu ten fotel kiedyś sprzedamy i jeśli mogę wydać Nie wiem, 900 zł zamiast 2400, to czemu nie? Także na próbę zamówiłam ten za 900. Zobaczymy, jak z jego jakością. Jeśli będzie kiepsko, to wtedy po prostu kupię ten z Westwinga i tyle. Z koloru na razie nie jestem w 100% zadowolona. On jest taki... Nie jest najgorszy, ale jest taki, wiecie, sztuczny. Trochę za niski, mam wrażenie, jest, no, oparcie za niskie jest. Tu by fajnie, żeby on był taki trochę bardziej zaokrąglony, żeby dało się... Chociaż tu nie ma dramatu. Tylko mój problem jest taki, że ten fotel to jest jedyny fotel bujany, który mi się wizualnie podoba. Wszystkie inne bujane fotele na tych drewnianych płozach mi się nie podobają. Mogłabym kupić zwykłego uszaka na przykład z Ikei, tylko że ta funkcja bujania mnie najbardziej interesuje, no. Nie wiem. Me. Nie lubię, jak coś przychodzi i to nie jest ten absolutny hit. Myślisz o nim? Taki kiepski jest, nie ogólnie. Nie jest za ciekawy. Mama będzie musiała zrobić lepszy research i zamówić coś fajniejszego. No, tak. Słuchajcie, Filip poszedł na kort chyba na tam dwie... Od teraz 2,5 godziny jeszcze, więc my ten czas sobie troszeczkę wykorzystamy na odpoczynek. Robię właśnie sobie herbatę, bo już chyba drugiej kawy dzisiaj pić nie będę. Weźmiemy sobie pączki, pójdziemy do łóżka i puścimy sobie bajkę. Chwilę sobie tak poodpoczywamy, dlatego że jak Filip wróci o 18, to chciałabym powyjmować wszystkie dekoracje świąteczne, które mamy w domu i spojrzeć, co mamy, w które miejsce brakuje nam jakiejś dekoracji.
To jest dla ciebie, a to jest mój.
O ty kombinatorze! Ty cwaniaku! Przecież ugryzłeś właśnie tego pączka. No to chyba to jest mój.
Nie, to jest mój.
A to czemu tego ugryzłeś? Dlaczego?
Ale to jest twój.
I ci będzie, cwaniaku mój, cwaniaku kombinatorze. <laughs> Jesteś największym słodziakiem na świecie.
To jest twój. To jest mój.
Mówisz? Dobra, robimy sobie tutaj taki chill. Przyniosłam tacę. Mamy resztkę rogalika, pączki <laughs> nadgryzione przez Leosia, jabłuszka i leci akurat Grinch. Jeszcze herbatkę z miodem i z cytryną. Musimy kupić wszystkie składniki do zimowej, bo wszystko mi się pokończyło, ale to zostawię akurat na szafce nocnej, dlatego że za duże ryzyko. Oglądamy Leo?
Kicia.
Grincha. Chwilę obejrzymy i pójdziemy układać puzzle, co za chwilę? Tak? Dobra. Nic nie widzisz? Mówisz?
Posłuchaj.
Kogo mam poszukać?
Ciotka do oczu.
Ale ty go miałeś przed chwilą. Widziałam go w twoich rękach. To gdzie on może być? Nie wiesz? A ja sprawdzę pod kanapą, co? O, ktoś tam jest!
Mam go! <laughs> To jest reakcja.
Tata!
Za każdym razem.
Zepsuł się konik.
Co się zepsuło?
Zepsuł się konik.
Misiek, jaki konik się zepsuł?
No, świąteczny z zeszłego roku. Ten, pamiętasz, ucho ma urwane.
Ojejku!
Słuchajcie, jem sobie mrożone borówki.
No nie. Dobra,
Te, które wczoraj kupiłam na Vlogmasie. Kocham mrożone owoce.
jutro jest misja, Lelo.
A zepsuł
Tak, ma zepsute ucho. Jutro będziemy kupować klej i zaraz dokleimy sobie uszko i będzie konik.
Markerem zamarzemy i będzie git. Bo w razie czego są takie same w netto teraz.
Misja naprawić kunia.
Mama kupiła sobie, ale bez sensu nowego.
Ale my nie chcemy wyrzucać, my naprawiamy zabawki.
Zabawka zepsuła się. Leki nie.
Przed?
Tak, plan jest taki, że musimy to wszystko wyciągnąć i zobaczyć, co mamy, a wtedy będziemy wiedzieli, co musimy jeszcze kupić i co chcemy kupić.
Tu jest konik. Tu jest.
<laughs> Oj.
Co to było?
Te choinki stały w zeszłym roku w toalecie naszej, ale w ogóle zobacz, jak ładnie na tej desce wyglądają, na tej tacy.
Tu masz na groby.
Nie, <laughs> do wieńca adwentowego na stół tego takiego okrągłego. W ogóle muszę zadzwonić do mamy, zapytać, czy zrobi nam w tym roku ten wieniec. Podobają. One są jeszcze z moich studiów i nie wykorzystaliśmy ich rok temu.
Masz jedną.
Ale można Leosiowi na kuchence postawić, na kuchni w pokoju.
Dobra. To będą twoje, Leoś, dobrze?
Tak.
Dobra.
Tu mamy takiego renifera.
Tak, i ten renifer stał sobie dokładnie tutaj. To stało w kibelku, nie?
Tak, no.
Ale wygląda jak choinka po przejściach.
Tutaj, słuchaj, urodziwa. To będzie twoja w pokoju, dobra?
O, chcesz? Do pokoju? Musimy tylko wyprostować wszystkie gałązki, ok?
A tu jest wieniec malutki.
O, uważaj, żeby nie spadła, bo ona tak jest taka bardzo wrażliwa, jak zresztą,
To one też do toalety pójdą tam do kibelka, nie?
o, jak widać. No, może do toalety, ale zobacz, tu też wygląda całkiem spoko to. Zależy, co w tym roku kupimy, no. Skąd to tu jest? Ja tego nie chcę.
A to co to jest?
I don't know yet.
Girlanda?
A, na ten, na okno.
Operator.
Mhm. A to uważaj, bo to no jakieś takie...
Jeszcze tam choinkę.
A, to o patrz, jesień minęła i zapomnieliśmy o
Choinkę daj.
Dynia.
<laughs> dyniach.
Jeszcze tam choinkę daj.
A chcesz czapę?
Czapę miał Cezar, ale jakoś chyba nie, co?
Jeszcze
Nie, nie, nie.
Co musimy?
Musimy przestroić ci pokój.
musimy posadzić się.
Pobawić się.
Tak.
Gdzie byś chciał choinkę?
Tutaj i tutaj.
A może w jakimś miejscu takim, gdzie będzie można rzucić tu na stoliczku.
Zobacz, tylko tak wyprostujemy wszystkie gałązki, żeby było porówno.
A tam jest baterię.
Zobacz, teraz zrobimy tak. Dziękujemy.
Chyba drugą, co?
Zaraz się okaże. Dobra. Tu stoi choineczka.
Czapkę też zostawiamy?
Nie, nie stosowałam.
Nie zostawiamy. A gwiazdki możemy tu ustawić. Zobacz, tak. Jedno.
Nie, nie.
Nie? Masz swoją wizję?
Nie. Mam swoją misję.
No to działaj. A konia możemy do salonu wziąć? Nie wiem, co mówisz.
Nie, no dzisiaj się umówiliśmy, że dzisiaj koń zostaje tutaj, a jutro jak naprawimy.
Okej, ale jakoś ja coś czuję, że ten koń powinien tutaj zostać, a my powinniśmy kupić drugiego do salonu.
<laughs> To za mina niezadowolona. Tak, Leo?
Chcesz mieć swojego konika na biegunach? Ma ten zostać tutaj? Ja to miałam rok temu chyba na dwóch tych haczykach zawieszona. Nie wiem, czy jeden da radę.
No ale co, no najwyżej jak wieniec spadnie, no to nic się nie stanie chyba, nie?
No chyba nie.
Czy umrze?
Najwyżej, no ale to kupimy, nie? Po prostu więcej tych żyłek, tych haczyków.
Stanie się, nic stanie się, nic stanie się.
No dobra, ale jest git. Nie?
Stanie się,
No.
Mamy takie haczyki, <laughs> sprawdzimy. Myślę, że musimy kupić nowe po prostu, dlatego że ten klej już...
stanie się. Jeszcze tu jest choinka. Jeszcze tu jest choinka.
Girlanda. Girlanda, kochanie, bo one fajnie te girlandy trzymają na parapecie, ale ten klej już średnio trzyma.
Tato, to jest choinka.
I teraz tak. Ona była tu. No właśnie, takie są z nią problemy. I po to te haczyki są, żeby ją utrzymać, tylko że ten się w ogóle już nie klei.
Super haczyki.
No, z zeszłego roku. Musimy po prostu kupić nowe, ale może ten utrzyma. Nie?
Ej, to ja idę te zanieść do kibla.
Tak?
I jedną świeczkę wezmę tą.
Papierem po prostu. No jak Beckham, nie oglądałeś?
Halo, jesteś?
Oglądałeś, przecież zrobiłeś przeszczep.
No tak.
To jest ta nasza graciarnia.
To jest wózek.
To jest tak, nasza graciarnia.
A to jest jakaś świeczka, ale dobra, to ją podmienimy na czas świąt.
No to różową też musisz zabrać wtedy. Gdyby tak i tak. No tak, to jest graciarnia, no.
Pięknie. Czemu nie mam kalendarza
Znaczy my mamy, to jest nasz wspólny, ale już jest dawno, wiesz, pootwierane wszystko.
To mój kalendarz.
To dzisiaj jedziemy po kalendarze czekoladkowy. Ja chcę mieć czekoladkowy kalendarz.
Okej, chociaż tyle.
Mam taki duży kalendarz.
A wiesz, że ty masz jeszcze jeden?
Tak.
Przynieść ci?
Tak. Kalendarz.
Chodź, zobacz. Tada! Teraz szukamy numerka 1. O! A kto to jest?
Chodźcie.
Chłopczyk czy dziewczynka? Chyba dziewczynka.
Dziewczynka. Dziewczynki.
Wow! Super.
Teraz King.
<laughs> Teraz green.
<laughs> Jutro następne otworzymy, dobra, Leo?
Codziennie jedno okienko. Ten kalendarz będzie nas uczył cierpliwości, ok? Dobra, to teraz zamykamy i gdzie postawimy? Może w twoim pokoju? Tak?
A może gdzieś wysoko.
To jest dobry pomysł. Zobacz, będziesz po kolei wyciągał, gdzieś będzie ciuchcia, gdzieś będzie wagonik, będą tory i będziesz mógł te tory połączyć ze swoimi torami, które masz w pokoju. I stworzysz sobie taką świąteczną krainę. Idziemy po czekoladowe kalendarze? Dla taty i dla mamy?
Nie. Nie.
Nie, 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 nie.
Nie. Nie. Nie.
I love you. Zrobiliśmy trochę falstart, nie pokazywałam wam, ale mamy już <laughs> choinkę. Rok temu mieliśmy żywą choinkę i w tym roku chciałam mieć sztuczną, dlatego że w styczniu rodzę i nie będzie trzeba się przejmować spadającymi igłami. Ta choinka będzie mogła stać długo, ja lubię, jak ona stoi po świętach jeszcze trochę. No a w szczególności <laughs> zależało mi na tym, żeby na początku grudnia już postawić choinkę na vlogmasy. Więc jak ona przyszła, a ja nie miałam nigdy sztucznej w domu choinki, zawsze mieliśmy żywą, to byłam bardzo ciekawa, jak ona będzie wyglądać, dlatego od razu ją <laughs> rozpakowaliśmy. No już nie opłacało się składać. No. To, co muszę jeszcze zrobić, to tak jakby rozprostować wszystkie te gałązki, bo nie robiłam jeszcze tego. I wtedy naprawimy lampki i założymy lampki.
The snowman's dusting off his hat, putting on the show for everybody.
Słuchajcie, dzięki. Myślałam, że te gałązki już były w miarę rozłożone, ale naprawdę to było jeszcze dużo roboty i teraz ta choinka jeszcze ładniej wygląda.
Idziemy?
Idziemy do Lidla kupić coś na kolację, dodatki na śniadanie.
Mhm.
Zrobimy jutro Leo świąteczne pancake'i.
Oj, oj, oj.
Zobacz. Proszę bardzo.
Ma.
Ja mam zabrać samolot? Dobra. Kupujemy na pewno bagietkę. Bagietkę, tak? To jest pora jego spania, także. <laughs> No ale jesteśmy głodni, musieliśmy pojechać na te zakupy. Dobra, weźmiemy kilka do herbatki zimowej.
To mogę kupić?
Mógłbyś to kupić, ale wydaje mi się, że to jest twarde, wiesz? Myślę, że tak, no twarde są te gruszki. Więc lepiej odłóż. Twarda jest, nie zjesz jej, serio. No ja.
Twarde gruszki. Nie, dobra, to ja będę trzymał wózeczek.
Banany. Znoszę, o ta jest całkiem spoko, cytryn, które mają grubą skórkę. Nienawidzę. Brawo! Ogólnie to powinnam zrobić te lody pietruszkowe, bo mi się kończą. Więc weźmy takie dwa. Cytrynę mam. Pomarańcze kupiliśmy. Okej, jest okej. Sobie jeszcze szpinak, bo muszę więcej żelaza jeść, więc dołożymy cegiełkę w postaci szpinaku. Jedziemy? Mamy majonez i ketchup?
Mam.
Mam ciastka.
Nie no dobra, weźmy.
Mogę kupić tusz?
Możesz.
Okej, już. Orange.
Co?
Orange mogę.
Orange. Orange, możesz. O, weźmiemy anyż do herbaty i weźmiemy goździki. Pomidory, no, ze dwa weź na pewno. <laughs> Są ice creamy. Leo, chodź.
Ice cream. Muszę kupić ice cream.
To jest. Poszłam jeszcze po serek homogenizowany, dlatego że lubię do pancake'ów bardzo. I zrobimy jeszcze karmelizowane jabłuszka rano. Ale, aha, te zawsze bierzemy. Chrupki dla Leosia jeszcze. Story of my life. Dobra, Filip jest z Leosiem w sypialni. Usypiają się, zobaczymy, jak im pójdzie, najwyżej ja później wkroczę do akcji. Ale Filip mnie zwolnił z posterunku, więc postanowiłam zrobić trochę porządki w tych puzzlach, zacząć przynajmniej. Jestem przekonana, że za mało zamówiłam, ale może też zrobimy selekcję puzli, które on faktycznie używa, bo jest też kilka takich zestawów, w których brakuje elementów. To są chyba ulubione puzzle Leosia i one są świetne, dlatego że z tyłu tak jakby mają różne kolory i można sobie pogrupować je i wtedy dziecko samo układa faktycznie. Jedna koperta gotowa. Aha. Okej. Nie wiem, czy te wejdą, bo te są chyba jakieś duże, nie? Nie, to te zostawimy na razie na boku. W ogóle jestem ciekawa, muszę za chwilę sprawdzić, dlatego że robiłam dzisiaj te badania krwi. Co mnie najbardziej interesuje w tych wynikach, to czy realnie podniosło mi się żelazo, bo tak naprawdę od poprzedniej wizyty, dopiero od tej poprzedniej wizyty sumiennie faktycznie podeszłam do jakby uzupełniania żelaza w diecie, w sensie zwracania uwagi na to, co jem. I na przykład coś, o czym nie pomyślałabym i TikTok mi to <laughs> powiedział, potem to zaczęłam googlować i faktycznie to, że jeśli na przykład jecie śniadanie i to śniadanie zawiera dużo żelaza, powinno zawierać, no i chcecie, żeby organizm wchłonął to <laughs> żelazo, przyjął jakby. Jeśli do tego śniadania pijecie kawę lub herbatę, to tam się nic nie wchłonie. Znaczy może nie nic, nie będę się wypowiadać, bo zaraz jakiś specjalista mnie zjedzie, ale na pewno jest to wchłanianie utrudnione. Faktycznie sumiennie do tego podeszłam i rano piłam wodę, bardzo to polubiłam ten rytuał, wodę z cytryną, imbirem i miodem. I jadłam śniadanie razem z tym, a kawę piłam tak 2 godziny później, półtora minimum. W sumie super to u mnie zadziałało.
No dobra, tak to się na razie prezentuje. Jest o niebo lepiej. Tutaj są te wszystkie puzzle. Na pewno ma w pokoju więcej i mamy jeszcze w szufladzie, w komodzie, w sypialni. Ale to jak zaśnie spojrzę sobie, dlatego że nie będę już go denerwować, bo jak zobaczę, że mu wnoszę puzzle, to się wkurzy. Tutaj jest sterta tych kartoników, no i mam trochę dylemat, dlatego że faktycznie widziałam, że ludzie biorą właśnie sobie takie koperty, załóżmy z puzzlami, wycinają ten fragment i przyklejają go tutaj na taśmie. Po pierwsze, czy mi się chce to robić? <laughs> Po drugie, realnie z tego nigdy nie korzystamy, z tych obrazków tutaj raczej. Nie wiem, może wy mi powiedzcie. Nie będę jeszcze tego wyrzucać, w sensie wsadzę to do worka, ale schowam na razie do spiżarni i dajcie mi znać, czy byście przykleili jednak coś takiego tutaj na taśmę, żeby jednak mieć jakieś odniesienie. No nie wiem. No w tej drugiej szafce na razie schowałam wszystkie nasze jakieś planszówki i te tęcze, także na razie tak zostanie, a my musimy później z Filipem przejrzeć te planszówki i zadecydować, co zostaje, a co leci w świat. Słuchajcie, Leo już padł i robimy nasze ulubione te. Ja się śmieję, że to jest przepis na zgagę. Ulubione nasze grzanki, tak to nazwać?
Chyba grzanki, no.
Grzanki, no. Tuńczyk.
Przed chwilą to jakoś nazwałem na Insta, ale już tak nie pamiętam.
Na Insta nagrałeś coś?
No.
<laughs> To jest tuńczyk zmieszany z majonezem. W ogóle trochę soli się powinno dać, no ale dobra, nieważne. I ogólnie wcześniej Filip jadł na to tylko ser i koniec. A ja sobie robiłam z pomidorem i jak posmakował <laughs> ostatnim razem z pomidorem, to stwierdził, że wszystkie mógłby takie mieć. Także teraz robimy właśnie pomidor na to, ser. Pokażę Wam, który. Ten ser jest po prostu najlepszy do właśnie zapiekania, do pizzy, do zapiekanek. On jest taki tłusty, nie? Ale jest po prostu przepyszny. Ja się, słuchajcie, zabieram za montaż, a Filip chyba zaraz wyciąga nam grzanki, co? Także będzie kolacyjka. I zobaczę, kiedy się odezwę. <laughs> Nie no, chciałabym Wam pokazać te grzanki, ale kartę wyjmuję do Filipa.
You give them a smile that lasts another year.